Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć pewną ważną informację. Mianowicie założyłem sobie y, Skype'a y, dla widzów, Snapchata dla widzów, y, Aska, chociaż to już dosyć dawno, i Twittera też dosyć dawno, ale zawsze tutaj y, to wam chciałem jakoś zaprezentować. Jedyne jeszcze co to mi zostało zrobić fanpage'a na Facebooku, ale tym się zajmę wcześniej, y, co ja gadam, y, później. E, Także mm, to tutaj gdzieś będziecie mieli, nie wiem, tu gdzieś zrobię wszystkie tak mniej więcej y, po prostu nazwy, gdzie będziecie mnie mogli znaleźć i oczywiście też będą linki w opisie odpowiednie, także to po prostu po to, żebyście y, mieli tutaj taki większy kontakt ze mną, bo s- na Skype'ie i na Snapchacie można po prostu sobie popisać, na Twitterze y, i Asku, no to na Twitterze będę udostępniał wpisy już wkrótce, na Asku możecie zadawać ewentualne pytania. Y, Także zawsze takie coś się przyda. Y, To taka krótka po prostu informacja dla Was. Y, Wszystko macie y, w opisie. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.